Te drony mogą latać znacznie szybciej niż Mavic trójka. Tamte modele mogły latać z prędkością maksymalną 15 metrów na sekundę, a tutaj maksymalnie możemy latać z prędkością 21 metrów na sekundę. Co w połączeniu z naszymi kamerami, które mogą robić zdjęcia znacznie szybciej niż w Mavicu trójce, to możemy sfotografować na jednym akumulatorze znacznie większy obszar po prostu terenu. W Mavicu trójce z wysokości 120 metrów na jednym akumulatorze to dało się zrobić zdjęcie mniej więcej 120 hektarom jakiejś powierzchni. Niektórzy mówili o 150 hektarach, bardziej dla mnie realne to jest 120, bo rzeczywiście sam takie powierzchnie robiłem. Natomiast tutaj, jeśli możemy latać znacznie szybciej i kamera może robić zdjęcia znacznie szybciej, to myślę, że tutaj przebijemy próg 200 hektarów powierzchni na jednym akumulatorze.